Pora coś przekąsić. W końcu trzeba też jakiś prowiant spożyć. No. Nie. Weź pan, proszę się odczep ode mnie.
Panie, śmierdzi samymi rybami tutaj w przedziale.
tam A
No ale co ja mam panu poradzić, no?
Co pan je
Tak mi mama zapakowała i jajka jeszcze.
Do widzenia. Przepraszam pana. Pan będzie ryby jadł w przedziale? No to wie pan co? Nie powinno się tak w przedziale, bo też podróżują inni. I ryby otwierać będzie zapach taki jakiś. Przepraszam bardzo. Ja jeżdżę po Polsce. Mama mi dała 10 jajek na twardo i trzy puszki ryby. A co to w ogóle pana interesuje? Czy ja się interesuję tym, co pan tam ma w plecaku? Panie, jajka na twardo? Takie rzeczy. I ryby. No, proszę iść do innego przedziału, albo ja idę po kierownika za chwilę. Weź pan, proszę się odczep ode mnie i tam w okno pan zaglądaj. A ja się panu nie wcinam, co pan je i co pan tutaj za sobą prezentuje. Do widzenia.